3, 2, 1, fire!
Cześć, nazywam się Paulina i należę do zespołu Alien. Dzisiaj chciałam zaprosić Was na nowy cykl na naszym kanale, mianowicie na vlog konstruktora. W końcu udało nam się namówić Olka, pomysłodawcę i konstruktora maszyny, aby opowiedział Wam bardziej szczegółowo o funkcjonalności i budowie Aliena. Dzisiejszy pierwszy odcinek poświęcony jest automatyce, czyli czy można Alienem robić, żeby się nie narobić. Temu zagadnieniu Olek poświęcił sporo czasu i opracował system przeznaczony dla każdego ciągnika klasy 100 koni i wzwyż. W komentarzach piszcie, co Wam się podobało, a co nie. Życzymy Wam miłego oglądania.
3, 2, 1, fire!
A teraz zaprezentujemy Wam funkcję automatycznego opuszczania sekcji roboczej i monitorowania stałego docisku sekcji roboczej do podłoża za pomocą układu hydraulicznego. Maszyna w pozycji wyjściowej, umieszczona nad wieżyczką, sekcja robocza. Przechodzimy do panelu sterowania, włączamy moduł automatyczny i zadajemy funkcję opuść automatycznie, co też maszyna wykonuje bez ingerencji operatora, ręcznie trzeba trzymać. Maszyna zostaje opuszczona i dociśnięta do podłoża. Funkcja automatyczna jest cały czas aktywna, a my jedziemy. Tutaj mamy taką fajną łączkę z różnymi nierównościami, dziurami, pochyłościami. Proszę zwrócić uwagę na ramię, które cały czas dociska sekcję roboczą. Teraz wjedziemy sekcją roboczą. Tu ramię się opuszcza bez naszej ingerencji. Nie musimy nic zrobić, pod warunkiem, że mamy włączoną sekcję, funkcję automatyczną. A teraz przejedziemy ciągnikiem, kołem ciągnika w dół. Jak Państwo widzą, ramię unosi się do góry, wieżyczka pozostaje tak jak powinna, równomiernie. Tak, jedziemy sobie. Cały czas maszyna skanuje nam teren i równomiernie dociska sekcję roboczą do podłoża. Po to, żeby traktorzysta nie musiał cały czas pilnować tej maszyny, a mógł zająć się innymi, bardziej pożytecznymi rzeczami. No i tak to mniej Więcej wygląda. Dojeżdżamy i w sumie możemy teraz wynieść całą sekcję roboczą również funkcją automatyczną. Mówimy mu podnieść do góry. Tak. Maszyna wynosi sekcję roboczą w pozycję transportową nad wieżyczkę i zatrzymuje jej w pozycji transportowej. Tak jak powiedziałem, operator nie musi tutaj nic robić, może się skoncentrować na zupełnie innych zadaniach.
W następnym odcinku Olek opowie Wam o funkcji i budowie sekcji uprawowej, czyli tak zwanym suzie. Komentujcie, co Wam się nie podobało, a co Wam się podobało. Jeżeli się podobało, lajkujcie. Jeżeli chcecie więcej, subskrybujcie nasz kanał i klikajcie na dzwoneczek. Pozdrawiam serdecznie. Paulina.